Hej, siemaneczko, witajcie, z tej strony Gileon i to dzisiaj w sklepie 12 lutego 2023 roku. No i co, zobaczymy, co dzisiaj będzie w sklepie. Uwaga, uwaga. I dzisiaj mamy w sklepie, proszę Państwa, Uncharted, powrót Uncharted, czyli zestaw Uncharted za 2400, jeśli mamy tutaj emotkę wpis do dziennika, Nathan Drake za 1500 wraz to jest takim stylem, Chloe Frazer za 1500 wraz to jest takimi stylami. Dalej mamy nowy hydroplan Sully'ego za 800, topór Paraśuramy za 500, sfatygowana szabla za 500, wpis do dziennika za 200. No i co? Dalej mamy zestaw Jonesowisko za 1600, ok. Jeśli mamy w nim przytulnego Jonesy'ego, to reszta zestawu kosztuje 1600, czyli mamy w nim Jonesy'ego pierwszego za 800, Jonesy drugi za 800, przytulny Jonesy za 800, wyluzowany Jonesy za 1200, rozbitek Jonesy za 800 i tak się prezentuje nowy zestaw Jonesowisko. Ciekawe, ciekawe. Dalej mamy prywatny detektyw za 1500, śledcza za 1500, Noir za 1500, kilof powiększający za 800, wicekról model 1 za 1200. Dalej mamy szybka piłka za 1200, twardziel za 1200, wielki trzaskacz za 500, home run za 500, orin za 1200, kilof nicości za 800. Dalej mamy bombowe barwy za 1200, barwny strzelec za 1500, tęczorożec za 1500, barwny sterowiec za 1200 i zestaw barwny za 2800, tropiciel za 800, ok, nie wiem, czy to nie jest jakiś rzadki powrót, rozgardiasz za 1200, wraz to jest takim stylem, to też nie wiem, czy nie rzadki powrót, zwinna klinga za 500, obfitość za 500, pełny przechył za 500, kosmiczne klimaty za 200, no i co, Dragon Ball nadal w sklepie, The Kid Laroi też nadal w sklepie, Historie z Animusa też nadal w sklepie, LeBron James też nadal w sklepie, Patrick Mahomes też nadal w sklepie, skiny NFL też, sędziowie tutaj też i powiew miłości też tutaj nadal mamy. I superbohaterki też mamy, ale nadal tej piątej nie ma. Nie wiadomo, czemu nie ma wstrząsary. Być może będzie, być może nie. Po południu zobaczcie Fortnite, może ją dodadzą, nie wiadomo, także superbohaterki też nadal w sklepie. I to tyle. Także co, widzowie, jeśli sklepik się podobał, to pamiętajcie, sub, dzwonek, łapka w górę, kod Gileon w sklepie, a się z wami żegnam. Siemneczko.